Bardzo ładnie wykonane pudełko.
Żółw
Z tyłu nawet mamy informację, co się znajduje w środku. 256 mega RAMu? Czy
Megabajtów, no.
i 256 wewnętrznej
giga?
1 tera.
pamięci.
Ile?
1 tera Windows 11.
<laughs> Ty weź mów poważnie, co tam jest.
No mówię, no.
Wszyscy jutro polecą kupywać, bo będą myśleli, że tam taki wypas siedzi.
Na RTX-ie leci wszystko. Dobrze jest.
Siadaj pan.
I kurde, nawet 2000 do śmietnika.
Jest, proszę bardzo. Słuchajcie, ładnie to wygląda, ładnie.
I łubudu.
Ta atarynka nie jest duża.
Powiem wam, że wygląda świetnie. Jak prawie jak oryginał, w sensie ten stary, nie? Tylko że jest mniejsza dużo.
No.
Mamy tu dwa porty joysticka DB9. I tak, z tyłu mamy porty HDMI. Ona chyba nadaje w 720p, nie? Jak się nie mylę. Na zasilanie na USB-C. Instrukcja obsługi, proszę bardzo.
No dobra, mów.
To instrukcja obsługi do gry Crystal Quest, bardzo fajna, kolorowa. I tutaj mamy ten cartridge. To jest też homebrew, nie? Gra. Jak się nie mylę.
Tak.
To jest ten bezprzewodowy pad. Nie ma wyciągnąć, o. Weź Darek, jak możesz to trzymać tutaj, ja się tutaj pobawię, a ty mnie filmuj tu z góry. Nie, tak, kurde. Se jaja robi z pogrzebu, no.
Sobie świecisz czy mi?
No, trzymaj tą latarkę. Ale faktycznie ty, Piotruś, już mówiłeś, że te przyciski są zbyt daleko siebie, nie?
No totalnie, no chłopie, no weź.
I to jest prawda, nie? Dobrze, że mamy joycarty, także joycarty tu się spiszą, nie? No i piękne wydanie tego kartridża, tylko szkoda, że nie ma do Big Boxa pudełka. Kurde, no szkoda, szkoda. Dobra, rozkręcamy. Idzie prosto, idzie łatwo. Kurde, jak to wygląda fajnie. I są obciążniki też, widzę. Tutaj mamy, widać, składa się z trzech płytek. Jedna płytka z portami, połączone tasiemkami. Ta płytka jest do wrzucania kartridży. Na tej płyteczce jest całe serducho tej konsoli. Teraz sobie skręcimy to z powrotem. To co, podłączamy ją powoli. Jest loading game.
I 20 sekund żywego czasu.
No i jest,
Uuu.
Dobra.
jest, jest.
Zostaw profesjonalista gra, daj mu spokój.
A jak wpadniesz w tą dziurę, Daro?
To jak w Mario, będzie w podziemiach.
I co, zahaczył mnie piętą i kurde, bye bye.
A ile masz żyć?
Game over. 1500, 100, 900.
Ja kupiłem ze względu na to, że chcę zbierać gry na Atari 7800. Starej konsoli już nie kupię, bo nie chcę się bawić w przeróbki i tak dalej, więc to mi w zupełności by wystarczyło. Nie?